Odcinek powstał dzięki współpracy z Punkta kropka p l.
Jestem dumny z tego, że po raz kolejny udało nam się zorganizować takie szkolenie, bo troszkę się bałem, że taka forma nauki będzie, że tak powiem, ciekawostką i że ludzie zobaczą film z pierwszego szkolenia i powiedzą, że przecież to są takie podstawy, czego tu się uczyć, ja wszystko potrafię. A okazało się, że znowu znalazło się dwudziestu chętnych, którzy mieli odwagę też, myślę, troszkę przyznać się do tego, że potrzebują takiego szkolenia w sumie z takich podstaw, które teoretycznie każdy z nas zna. Jestem też bardzo szczęśliwy z tego powodu, że jest to taka integracja offroadowego środowiska, bo nie było żadnej dyskryminacji. Każdy mógł przyjechać z takim złomkiem, jakiego posiada, starym, nowym, na M T kach, na Simexach. I z tego jestem bardzo dumny, że wciągamy nie tylko w błoto, ale również troszkę tam uczymy. Znaczy my tam nie uczymy, no bo uczą zawodowi instruktorzy.
Wiecie, że dzisiaj większość samochodów jest skonstruowanych w ten sposób, żeby właśnie przód wyjechał, żeby był samochód podsterowny.
Łatwiej ogarnąć.
Dlaczego?
Bo z przodu jest najbezpieczniej.
Strefa zgniotu. Producenci chcą, że jeżeli auto za szybko wjedzie w zakręt, żeby był poślizg podsterowny, żebyśmy przodem uderzali w przeszkody. Z przodu mamy taką strefę zgniotu, a z boku? Gdyby auta były produkowane o charakterystyce nadsterownej, że jeżeli wjeżdżamy za szybko w zakręt i auta się momentalnie obracają, no to byśmy uderzali bokiem w drzewo, prawda? Ja was o to nie podejrzewam, ale dzisiaj niestety takim największym zagrożeniem to jest na przykład telefon komórkowy, tak? No to wyobraźmy sobie, że przed tym zakrętem trzymamy w prawej ręce telefon komórkowy, bawimy się tym telefonem, nagle podnosimy wzrok, a już jest za późno, bo już wjechaliśmy w zakręt. To przenieśmy to może na taką sytuację na autostradzie, kiedy wpadniecie w poślizg i zaczniecie się obracać. Jeżeli się obracacie, również użyjcie hamulca, żeby złagodzić prędkość, żeby ta prędkość spadła, żeby złagodzić skutki uderzenia. Prędkość ma spaść, skutki uderzenia mamy złagodzić. Jedziemy, Paweł, śmiało.
Szczerze mówiąc, było to dość, dla mnie dość duże zaskoczenie, ponieważ dostałem ten kurs na urodziny od mojej mamy, tak samo jak mój tata, który jedzie za nami. Więc wyszło to tak jako niespodzianka, no ale dlaczego? No, wspominałem mojej mamie, że chciałbym na coś takiego pójść, mimo tego, że kurs prawa jazdy tam ukończyłem niecałe dwa lata temu.
Pierwsza faza, mocne hamowanie, bo musimy dostosować prędkość do zakrętu, który widzimy. Potem druga faza to jest nadanie kierunku jazdy, czyli musimy skręcić tym samochodem tak, jak idzie zakręt. A o tym mówią oczy, tak? Oczy rozpoznają tą krzywiznę zakrętu. Jak już nadamy kierunek, to trzecią fazą jest utrzymanie stałej prędkości. No bo jeżeli wyhamowaliśmy, wjechaliśmy w zakręt, no to nie staniemy w połowie zakrętu, tylko musimy utrzymać prędkość, czyli przekładamy nogę z hamulca na pedał gazu, żeby tą prędkość utrzymać. Jak już jedziemy ze stałą prędkością i ten zakręt trwa, to w którymś momencie ten zakręt przejdzie nam w prosty odcinek drogi i w tym momencie odprostowujemy kierownicę i płynnie sobie dodajemy gazu.
Wsiadam do samochodu i pierwszy element, który sprawdzam, to jest, słuchajcie, wysokość fotela. Chodzi generalnie o to, żeby była odległość dosyć duża do dachu pomiędzy waszą głową a dachem. Ja tu akurat wsiadłem sobie, ręka, słuchajcie, w ten sposób wchodzi pomiędzy czubek głowy a dach, czyli jest dosyć dużo tej przestrzeni. To jest zabezpieczenie przed ewentualnym dachowaniem, gdyby się zdarzyło. W związku z powyższym warto by było, żeby tam było tego miejsca jak najwięcej.
A to nie, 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 pionizuj fotel, pionizuj fotel.
O, to max, to jest co wykrzesać, co mogę wykrzesać.
Dobrze. Elegancko, pięknie siedzisz.
Z reguły, słuchajcie, jak mówimy dajcie oparcie na pion, to każdy wiecie co robi, ja wam tu pokażę. Tak. Czyli nic, prawda? No to uwierzcie, że to naprawdę ma znaczenie, bo zobaczcie, ja jej tak podniosłem trochę. Dało coś? No właściwie nic. Nadal jest to samo. No więc niestety, słuchajcie, trzeba to ustawić solidnie na pion. Popatrzcie teraz. Czy ja się podnoszę? Nie. Całą siłą, jaką mam w nodze, uderzyłem w pedał hamulca. Noga pozostała ugięta, ja plecami czuję, że jestem wbity w oparcie. Dzięki temu tam poszła większa siła działania.
I uwierz mi, przekonasz się dzisiaj do tego, że ta pozycja jest słuszna. Na początku ona będzie niewygodna, ale nie dlatego, że jest niewygodna sama w sobie, tylko dlatego, że człowiek nienawidzi zmian, ale bardzo szybko je akceptuje. Już nie mówiąc o tym, że kręgosłup. Jak masz pionowo kręgosłup, przeciążenia idą pionowo, nie męczysz się.
Popatrzcie się, taka sytuacja też tworzy moment, kiedy w wielkich miastach tworzą się, słuchajcie, korki, zatory drogowe. Dlaczego? Popatrzcie się, czy Maciek jest w stanie ruszyć w tym samym momencie, kiedy, na, kiedy nasza kija rusza? Nie, on poczeka, żeby nasza kija ruszyła i dopiero wtedy ruszy, bo jest pełny obaw, czy nie wjedzie nam w tył samochodu. Gdyby kierowca sobie zrobił odrobinę więcej miejsca, ruszy automatycznie w chwili, kiedy to auto przed nim rusza, zapala się sygnał do startu, ruszają dwa auta naraz, bo jest bezpieczna odległość, prawda? To tworzy korki.
Ruszyło naraz dziewięć samochodów. Mimo że zajmowały większy dystans odległościowo, w czasie zajmuje to dużo mniej. Rezultat jest taki, że mając troszkę bezpieczniejsze i większe odstępy stojąc na światłach, przejedzie więcej samochodów przez jedną zmianę świateł sygnalizacji.
Chociaż odstępy.
Chociaż odstępy są troszeczkę większe.
Przemek w, y, poznęca się nad wami, żebyście zobaczyli, jak działają napędy. Będzie wam podkładał, będzie wam jak najbardziej utrudniał, żebyście zobaczyli swoje mocne strony swoich samochodów i też słabe strony.
To nie ma trakcji. Możesz ją wyłączyć? A to daj więcej gazu. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, dobra.
To jest A R B Lynx, takie specjalne urządzenie, które zamiast przycisków pozwala na elektroniczne sterowanie wszystkimi systemami, czyli kompresorem, zapina blokady, włącza ledy, e, w-, e, chowa mi antenę na przykład do offroadu, włącza tylny L E D, wykonuje wszystkie rzeczy, które w normalnym Defenderze ludzie mają tutaj w przyciski takie na, na, e, desce.
Tak?
To ja mam wszystko tutaj w tym ekraniku. I dzięki temu nie muszę mieć dwudziestu przycisków w samochodzie, bo sześć akcesoriów poza kompresorem i blokadami mogę sobie podłączyć do tego urządzenia. Jednym kliknięciem mogę sobie je włączać i wyłączać. Mamy zapięte wszystkie blokady.
Wszystkie masz teraz.
Tak, wszystkie.
No to wyjedziesz bez problemu.
Bardzo ważny jest wzrok, moi drodzy, gdyż my tak jesteśmy skonstruowani, że w dużym uproszczeniu mówiąc, ręka poprowadzi was tam, gdzie oko patrzy. Czyli tam, gdzie będziecie patrzyli, tam pojedziecie. Więc nie patrzcie na te przeszkody, bo ta wiedza do niczego wam nie jest potrzebna. Wiecie, że jest ta przeszkoda i okej. Wy skupiajcie się, jak ominąć, gdzie uciec. I tak na drodze też powinniście reagować. Jak ktoś wam, nie wiem, coś się stanie, ktoś wam wyjedzie, zajedzie, okej, widzicie, że jest, ale nieistotna dla was jest informacja, że on akurat ma, kurczę, czapkę w kolorze takim, a nie innym lub kołpaki ma takie, a nie inne. Wam jest potrzebna wiedza, gdzie mam uciec. Szukanie miejsca od razu i tam ręce was poprowadzą.
Stop, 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 stop. Ominęłaś dwie przeszkody, świetnie, prawda? Siedzisz dobrze, ale przód twojego auta jest skierowany na przeszkodę, prawda?
Wpatrzeni na przeszkodę, cały czas jedziemy w stronę tej przeszkody. A wasz wzrok ma pracować w ten sposób, aby skupić się, gdzie tą przeszkodę ominąć. Hamując jednocześnie i omijając przeszkodę. Tak dochodzi, słuchajcie, do wypadków, do karamboli, bo kierowca podczas bardzo mocnego hamowania, jeżeli w ogóle mocno hamuje, skupia się na przeszkodzie, a powinien wzrok przenieść, tak jak uczyliśmy się na slalomie, gdzie ma jechać.
Ty się skupiłeś na lusterku, ty się skupiłeś na lusterku, czy potrąciłeś słupek, no nie? Hamowanie awaryjne, do zera, do zera, do zera, trzymaj hamulec. Hamowałeś skierowany w wolną przestrzeń, super, ale patrzyłeś gdzie? W lusterko. Nie interesuje kierowcy już to, co jest za samochodem. Na to już nie mamy żadnego wpływu.
Tak, ale patrzyłem ten pachołek, sypnąłem czy nie, już wiesz.
Nieważne jest to, co jest z tyłu. Powiedzmy, że nie patrzyłeś na przeszkodę, tylko patrzyłeś, czy nie ciężarówka nie nadjeżdża. Tak cię tutaj usprawiedliwimy, prawda?
Dobrze, dzięki, dzięki.
Patrzyłeś w lusterko, czy tam samochód ciężarowy jest w stanie wyhamować, żeby też być świadomym tego, że w razie czego to trzeba uciekać spod tej pędzącej masy, prawda?
Tak jakbyście byli na autostradzie, na drodze, nagle coś się wydarzyło, wybiegły dziki, kogoś obróciło na autostradzie, hamujecie, omijacie wszystkie przeszkody, wszystkie zagrożenia.
Dobrze.
Od pasa w dół pełna agresja, bardzo mocne hamowanie, od pasa w górę wszystko mięciutko, obserwacja drogi i cały czas kierujemy samochód tam, gdzie patrzy wzrok, czyli nie patrzcie na przeszkody, dobrze?
Hamuj jeszcze teraz. Hamuj! Popuść hamulec! Popuść hamulec! Postanowiłeś i wierzyłeś, że auto na zablokowanych... No, nic nie robiłeś pulsacyjnie, bo były, były zablokowane koła. Od pierwszego momentu.
Chcielibyśmy, żebyście poćwiczyli, że z tej pozycji rąk wykonujecie skręt, moi drodzy, z przełożeniem ręki w ten sposób, żeby kciuki trafiły dokładnie w te same poprzeczki, z których zostały zdjęte. Zwróćcie uwagę, że wtedy ja też wiem, że teraz mam koła proste, patrząc na was, a w ogóle nie na kierownicę i stojąc w miejscu. Wiem, że jak ja zrobię w tym samochodzie tyle, to jest opór, tak?
Wiesz co, nigdy czegoś takiego nie robiłem i jakby chciałem polepszyć swoje umiejętności jazdy, no to zawsze jest warto się szkolić.
Mam nadzieję, że będę się stosował po prostu do tych zasad, bo dosyć dużo jeżdżę, a to po prostu w życiu codziennym może się troszkę przydać na drodze.
A powiem szczerze, największe wrażenie, chociaż jesteśmy w tej chwili dopiero w połowie szkolenia, e, dachowanie na symulatorze. To powinien przejść każdy. Teraz wiem, gdzie będę wkładał szekle, bloczki, liny.
Te wszystkie przewrotki, które ćwiczyliśmy na, na maszynie, to naprawdę ogromne, ogromne robi wrażenie na człowieku i zmienia zupełnie perspektywę, jak się jeździ samochodem. Ja jeżdżąc tak dużym samochodem, z takimi kołami, z tak wysoko zawieszonym, znacząco to zwiększa bezpieczeństwo jazdy jednak. To trzeba przyznać, że naprawdę sporo się tutaj uczymy.
Już prostuj, popatrz już w lewo, nie, nie patrz na koniec zakrętu, w który wjeżdżasz, tylko patrz sobie na zakręt, w który wjedziesz za chwilę. Tam planuj drogę.
Nauczyć się taką landarą coś w ogóle manewrować, to jest naprawdę duża szkoła.
Ale czujesz, że daje coś to szkolenie?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. To jest zupełnie inna jazda niż samochodem osobowym, jeżdżenie czymś takim, gdzie jest duży luz na, na układzie kierowniczym, tak, bo to nie maglowica, a przekładnia, no to no widać różnicę zasadniczą.
Czyli wa- warto.
Przyjechałem z tatą, mam na imię Dawid. Przyjechaliśmy złotą Hondą H R V.
Y, Zaczęliśmy od Hondy, oczywiście terenwizja nas wciągła. Potem kupiliśmy Nissana Terrano dwa.
I zrobimy sobie hamowanie awaryjne do przejścia dla pieszych. Zrobimy to z różnych prędkości, żebyście mieli jakby naturalną wizję tego, jak wasz samochód na tak śliskiej nawierzchni wyhamuje z prędkości pięćdziesiąt na godzinę i gdzie zatrzyma się, czy to będzie na przejściu, czy przed przejściem, a później zrobimy drugi przejazd z prędkości siedemdziesiąt na godzinę. Do zera, do zera, do zera, do zera, do zera, do zera, hamuj! Popatrzcie się, niecałe siedemdziesiąt na godzinę, sześć długości auta, siedem długości auta na tej nawierzchni, prawda? Tak naprawdę, moi drodzy, jadąc samochodem pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt dziewięć, kierowca raczej nie czuje tej wielkiej różnicy w przemieszczaniu się jego samochodu. Ale w chwili, kiedy zaczynacie hamować awaryjnie do miękkiej przeszkody, która się za chwilę pojawi na przejściu dla pieszych, czyli pieszy, brzydko mówiąc miękka przeszkoda, rozpoznacie wtedy, jaka jest ogromna różnica, nie na liczniku, ale na drodze przebytej podczas hamowania awaryjnego.
Jasiu.
Pełny ogień w podłogę lecisz, siedem dych. Hamuj, hamuj, hamuj! Od razu widać, wykonujesz manewr, omijasz pieszego, nie patrzysz na mnie, tylko celujesz w wolną przestrzeń, nawet bierzesz pod uwagę, lepiej palnąć tą latarnię niż zabić człowieka. Rozpędzaj, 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 siedem dych. Tak jest, nowe auto, pewny siebie jesteś. Stop, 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 stop. Trzymaj ten hamulec.
Pas bezpieczeństwa ma przechodzić przez kość tu, czyli przez obojczyk, tak samo przez kości, słuchajcie, tutaj, przez biodra, a nie gdzieś tam przez brzuch, tak jak go przed chwilą miałem. Dlatego, że zobaczcie, jak ja mam dobrze zapięty pas bezpieczeństwa, on ma tyle luzu. Część z tego zostanie skasowana przez pirotechniczny napinacz pasa bezpieczeństwa. Czyli tak naprawdę tego luzu przy zderzeniu będzie jeszcze mniej. Natomiast tak jak przed chwilą, zobaczcie, pas był zapięty jakoś tak. Popatrzcie się, ile tu jest luzu. Taki kawał luzu. Dużo więcej, prawda? Co z tego, że pirotechniczny napinacz ściągnie z tego trzy centymetry na przykład. To i tak lądujecie na poduszce powietrznej, jak ktoś ma, a jak nie, to elegancko uderzy się głową w twardą kierownicę dosyć.
Hamowanie awaryjne. Trzymaj ten hamulec do zera. Do zera, do zera, do zera. Dokładnie. Trzy długości Nissana za przejściem dla pieszych.
Pozycja rąk za piętnaście trzecia, wykonujecie skręt do skrzyżowanych rąk. Łokieć musi pozostać ugięty. Jeżeli on tu będzie ugięty, to tak jak wspominałem na teorii, przy hamowaniu z ominięciem nie jesteście w stanie zaprzeć się za kierownicę. Czyli jest większa szansa, że wykonacie skręt do ominięcia, a nie usztywnicie rąk, bo po prostu ich się tu nie da usztywnić.
Hamujesz! Do zera hamuj, do zera hamuj! Do zera wyhamuj. Stop, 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 stop!
Tak, moi drodzy. I tak naprawdę chciałbym dosłownie, słuchajcie, w kilku zdaniach od was usłyszeć, czy hamowanie na płycie poślizgowej do przejścia dla pieszych robi na was wrażenie, uświadamia was w jakimś stopniu, czy co o tym wszystkim myślicie? Jak to wszystko wygląda? Co było dla was największym jakby problemem w sytuacji, kiedy hamujemy awaryjnie do przejścia dla pieszych?
Nie no, uświadamia na...
Strach, strach przed pieszym.
Strach przed pieszym, zgadza się?
Nie, na pewno... Na pewno taką prędkością nie jeździmy po takim ślizgim nawierzchni, no. Trzeba spokojnie jeździć. To wiadomo, prędkość bardziej, nie?
Jakoś ci nie wierzę.
Ja myślę, że, ja myślę, że prędkość siedemdziesiąt na godzinę po deszczu lub nawet, słuchajcie, po jakiejś tam mrzawce lekko przymarzającej gołoledzi, myślę, że wielu z nas przeżyło nawet nieświadomie jadąc po takiej gołoledzi prędkością siedemdziesiąt na godzinę. Ale najfajniej jest, moi drodzy, zapobiegać niż leczyć, zgadza się? Więc lepiej jeździć świadomie, odrobinie spokojniej, więcej mieć czasu na wygenerowanie reakcji, niż zastanawiać się, co zrobić w chwili, kiedy będzie nerwowo, a przecież byłam na szkole jazdy, byłem na szkole jazdy, to na pewno jestem już lepszym kierowcą. To bierzcie pod uwagę, że to jest dzisiaj tylko uświadamianie was, a trenując wtedy dopiero się polepszamy. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, a ja jeszcze będziecie bardziej zadowoleni, bo tak jak
Dziękujemy. Brawo.
Punkta. Ubezpieczenia trafione w punkt.
Sprawdzę, ile Adam będzie płacił na Wranglera, bo kiedyś robiłem takiego mema i wychodziło, że będzie bardzo drogo. Ale to było dla młodego kierowcy. No Adam nie jest młodym kierowcą, więc może będzie tanio. Kiedyś było tak, że stare auto, czyli powyżej dwudziestu pięciu lat, można było zarejestrować w Polskim Związku Motorowym i dostawało się siedemdziesiąt procent zniżki, jeśli auto ubezpieczało się w P Z U. Niestety P Z U wycofało się z tego i teraz y, przejęła to Kompensa. Także teraz w Kompensie można zarejestrować ponad dwudziestopięcioletnie auto ze zniżką.
A ile płaciłeś za Toyotę?
Za Toyotę czterysta pięćdziesiąt chyba dokładnie płacę.
Ja za tego pięknego patrola, jako że już mam prawo jazdy kilka lat i mam trochę więcej kategorii i już nie mam takich wzwyżek dla młodego kierowcy, no to jest niecałe siedemset złotych.
Za O C.
Za samo O C oczywiście, bez żadnego autokasko, bez żadnych takich bajerów.